Ciągle bardzo chcemy dobrze w życiu wypaść. Wciąż jesteśmy w trybach, jak nie przegrać własnego życia. I dzisiaj trochę zainspirowana rozmowami z dziewczynami, z którymi gdzieś tutaj żyję, powiem Wam o takiej rzeczy, która wiąże się z pośpiechem. Że my ciągle bardzo chcemy dobrze w życiu wypaść. Bardzo się staramy, żeby zadbać o te dzieci, o te domy, być doskonałymi gospodyniami domowymi, pracownikami w firmach, w których pracujemy. Wszystko chcemy złapać. A sprawa cała polega na tym, że trzeba wiedzieć, co można kiedy odpuścić. Dlatego, że moja babcia opowiadała, że roboty nie przerobisz. Roboty się nie da przerobić, więc to, co czyni nas szczęśliwymi, a nie takimi, którzy przebiegną przez życie w dzikim pędzie, nie widząc zachodu słońca, nie mając takiej chwili zaciągnięcia się, wiecie, świeżym powietrzem po burzy na przykład, to jest to, że my biegamy, ciągle myślimy, jesteśmy zestresowani, mamy poczucie winy, że wieczorem przyłożyliśmy głowę na kanapie i przespaliśmy do 2:00 w nocy. I mamy silne poczucie winy, że miałam to zrobić, to miałam zrobić, tamto. I cały czas chodzę w takiej atmosferze narzekania, która bardzo źle nam robi. Ponieważ atmosfera narzekania jakby powoduje, że my jesteśmy ciągle zawiedzeni sobą. Jak tu można dobrze przeżyć życie, będąc ciągle zawiedzioną sobą? Ciągle taką, która nie spełniła swoich oczekiwań, tak? Więc chcemy dobrze przeżyć życie, to znaczy, że tak, mamy sprzątać w domach, to znaczy, że tak, mamy starać się w pracy, to znaczy tak, mamy mieć różne plany, ale też tak, musimy mieć sobie elastyczność, że to jest okej od czasu do czasu zasnąć wieczorem na kanapie i pewnych rzeczy nie zrobić. Albo po prostu powiedzieć, że rzucam coś tylko dlatego, że chcę iść coś innego zrobić. Właśnie po to, żeby to życie dobrze przeżyć. Człowiek, który umie tak żyć, który rozumie meandry życia właśnie z takiej strony, wie, że jak się spieszy, to musi spieszyć się powoli. Czyli nawet jeżeli spieszysz się, to nie biegniesz truchtem, ale idziesz spokojnie i mówisz, mam 5 minut, spokojnie zdążę, żeby te rzeczy zrobić. Nie wprowadzasz w sobie takiej atmosfery właśnie silnego, silnego napięcia. Więc żeby dobrze przeżyć swoje życie, tak? Uczcie się nie spieszyć. Uczcie się odpuszczać. Czasami, nie zawsze, tak? Bo drugą skrajnością jest to miejsce, w którym ludzie właśnie wszystko odsuwają ciągle. Jutro zrobię, pojutrze zrobię, za tydzień zrobię, jak będę miała więcej czasu, to zrobię. I to też jest źle. Więc jest takie powiedzenie, że przesada jest gorsza od faszyzmu. Więc w którąkolwiek stronę przegniesz, będzie źle. Do czego zapraszam dzisiaj? Zapraszam do tego, żeby zatrzymywać się, robić pauzy.
Czasami popatrzeć w okno, popatrzeć komuś w oczy, kogo kochasz, powiedzieć pocałuj mnie, pójść do kogoś się przytulić, kogo kochasz. To są 30 sekund, to jest minuta. One tak wiele w życiu zmieniają. Budują więzi, budują głębie między nami, tylko dlatego, że my rezygnujemy z tego, żeby na pewno ze wszystkim zdążyć. Tak zdążysz. Jeżeli minutę poświęcisz na taką pauzę, zawsze ze wszystkim zdążysz. Nie martw się. Więc życzę nowego życia z pauzami.